Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugiej części. Zapraszam, moi kochani, na horoskop dla wagi na miesiąc grudzień. Zaczynamy. Co w pracy dla wagi? Oczywiście. Praca dla wagi. Tutaj, moi drodzy, zaangażowanie pokazuje się jakiegoś mężczyzny. Oczywiście też w Waszej pracy idą zmiany i to bardzo pozytywne. Możecie czuć się bardzo dobrze w swojej pracy. Są tam Wasi znajomi, których uważacie za swoich przyjaciół. Bardzo dobra atmosfera w Waszej pracy, korzystne zmiany. Docenienie. Dobrze dla wagi. W finansach zobaczmy. W finansach co idzie dla wagi? Finanse są, moi drodzy, troszeczkę uciekające. Tutaj dużo nowych wydatków, możliwe, że związanych z dziećmi, z prezentami, z Waszym domem ogólnie. Finanse będą dosyć dobre, pod kontrolą, ale pamiętajcie, że też tutaj czeka Was, moi drodzy, w finansach dużo takich miłych niespodzianek. Możliwe, że właśnie te finanse będą wspólne, tak, ale przeznaczane głównie na Waszą rodzinę, na dzieci. No dobrze, miłość. Mhm. Miłość. Co w miłości? Uwagi. Uwagi jest bardzo stabilnie, sytuacja bardzo bezpieczna w miłości. Jest mężczyzna w Waszym domu, który jest Waszym zarówno mężem, żon, mężem czy przyjacielem. Może być to partner, ale możecie liczyć na swoich, na swoich partnerów, mężów czy żony. Jest tutaj bezpiecznie, jest stabilizacja w miłości uwagi w grudniu. A jeśli jesteście singielkami, to też może ktoś się pojawić nowy. No dobrze, i niespodzianki, niespodzianki dla wagi. Tutaj, moi kochani, też możecie troszeczkę mieć tą niespodziankę taką niekoniecznie fajną, ponieważ lis mówi nam troszkę o takich osobach sprytnych, nieuczciwych i może ktoś okazać się troszeczkę nieuczciwy, ale nie martwcie się zbytnio, bo ten, kto był nieuczciwy, to niestety nie zmieni się, ale macie innych przyjaciół, szczególnie tutaj Moi kochani, kobieta, która może być Waszą jakąś przyjaciółką, może Wam sprawić jakąś niespodziankę, a ten, kto był fałszywy, to niestety mieliście podejrzenia, ale słuszne. No i w zdrowiu dla wagi, co będzie w grudniu? Tutaj, moi kochani, no trzeba troszeczkę zwrócić uwagę na takie różnego rodzaju zagrożenia. Myślę, że na pewno musicie uważać na nogi, kochani, bo mogą dokuczać, ale też, moi drodzy, struny głosowe, gardło, jakieś drobne tutaj dolegliwości w obrębie głowy, zęby, oczy, uszy, czy też szyja. To tyle dla wagi. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i spokojnych, radosnych świąt, kochani. I teraz przechodzimy do Skorpiona. No zobaczymy, co u Skorpionków w grudniu, co u Skorpionów w pracy. Praca, Skorpion. Tutaj, moi kochani, jest trochę radości na pewno, spełnienia, ale też jest jakaś konkurencja, czy ktoś nieuczciwy u Was w pracy. Musicie na to zwrócić uwagę, bo niestety jest dużo osób takich nieuczciwych, ale też macie wiernych przyjaciół, lojalnych wokół siebie w pracy i możecie, moi drodzy, na nich liczyć. Także tu, moi drodzy, jest różnie, tak? Bywa różnie w tej pracy. Co w finansach dla Was? Finanse. U Skorpiona finanse. W finansach tutaj są jakieś stresy, być może problemy, trzeba będzie na pewno coś tutaj zapłacić, uregulować, ale też można powiedzieć, że macie wspólne finanse. Można powiedzieć śmiało, że macie na kogo liczyć, no ale nie przesadzajcie z wydatkami, tak? Bo tutaj jest zagrożenie też, że będziecie tracić te finanse. Co w miłości u Skorpiona? Co w miłości u Skorpiona? No dobrze, zobaczmy miłość. No, w miłości, kochani, tu może pojawić się jakaś kobieta, która, no, można powiedzieć, że będzie chciała zrobić tutaj Wam jakąś niespodziankę. Możliwe, że Albo Wam przyniesie jakiś prezent ładny, albo gdzieś Was zaprosi. Ale też pamiętajcie o tym, że mogą pojawić się jakieś fałszywe osoby. Nie tylko z jednej strony bardzo pięknie wszystko wygląda koło tej kobiety, ale z drugiej strony może do tej pory będzie lojalna, dopóki będzie czegoś potrzebowała, a na przykład na koniec miesiąca może okazać się fałszywa. I zdrowie dla Skorpiona, ewentualnie tutaj co będzie się działo. Zdrowie u Skorpiona raczej będzie dobre, bo powiem szczerze, że są tutaj dobre energie. Myślę, że większość rzeczy jest tutaj w porządku. Czasem możecie, moi kochani, tutaj narzekać troszeczkę na gardło, na struny głosowe i troszkę płuca, ale ogólnie dobrze. Ja Wam życzę dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, moi drodzy, i dziękuję za uwagę. I teraz przechodzimy do Strzelca. Co u Strzelca w pracy? U Strzelca w pracy. Co będzie się działo? Tutaj może być jakieś zamieszanie, wydatki związane z mężczyzną. Może być powrót tego, co było. Też jakaś sytuacja może się wyjaśnić. Uważajcie na fałszywe osoby w Waszej pracy również. Także wszystko naraz. Co w finansach dla Strzelca? Finanse. Tutaj, moi drodzy, macie wsparcie na pewno finansowe, dużo planów nowych, które będą jakieś krótko, długoterminowe, coś będziecie ustalać w finansach. Rozmowy mogą być jakieś biznesowe i tu, moi kochani, chęć zaczęcia czegoś nowego w finansach u Strzelca. Bardzo ciekawie. Miłość, moi drodzy. Jaka miłość dla Strzelca? Miłość bardzo konkretna, stabilna. Ta sama osoba w miłości tutaj raczej się pokazuje. Dużo radości, Z waszego życia uczuciowego, stabilizacja, dobre plany, ogólnie jest ta miłość koło was, dużo uczucia, będziecie się czuć szczęśliwi w waszym domu, w waszym sercu zagości dużo radości. Możecie planować wspólnie jakieś urlopy, wyjazdy z miłością waszego życia. Czyli, kochani, dużo, dużo szczęścia w miłości macie. Jakie niespodzianki? Tutaj, moi kochani, niespodzianką będą wasi przyjaciele dla was, którzy na pewno zrobią dla was coś dobrego. Yy, miłą niespodziankę. Może to być powrót jakiegoś przyjaciela albo powrót, yy, spotkanie z dziećmi, wnukami. No i oczywiście czeka Was tutaj dużo radości, dużo zaszczytów z tego powodu, także niespodzianki będą na pewno udane, nawet miłe jakieś prezenty. No i w zdrowiu, zobaczmy, zdrowie dla strzelca. Tutaj, kochani, są troszeczkę przeszkody. Możliwe, że będą Wam dokuczały zęby, oczy, uszy, szyja w obrębie głowy, ale też kości, tak? Które na pewno dadzą znać o sobie. No i też musicie uważać, bo szczególnie tutaj nie pokazuje się dokładnie tak żaden organ tak naprawdę, ale ogólnie kości, tak, wyszły. Na to trzeba zwrócić uwagę. No dobrze, kochani, życzę wszystkiego dobrego, spokojnych, radosnych świąt i teraz koziorożec. Koziorożec. Co w pracy u koziorożca? No tutaj zaangażowanie kobiety w pracy. Też trzeba zwrócić uwagę, kochani, bo tutaj może być jakaś sprzeczka w waszej pracy. Może ktoś być, no nie wiem, czepliwy, coś chcieć od was. Także w pracy możecie się poróżnić. No i też, kochani, trzeba by było zwrócić uwagę na to, żeby po prostu załagodzić tą sytuację. Może będziecie mieli chęć szukać jakiejś nowej pracy. No dobrze, w finansach. Tak wychodzi, kochani, w finansach. Dla koziorożca. Co w finansach?
W finansach, finanse wychodzą wspólne na ten miesiąc grudzień. Możliwe też, że w finansach otrzymacie jakąś miłą niespodziankę, czegoś się nie spodziewacie. Także tutaj ja bym powiedziała, że finanse nawet, nawet mogą być ciekawe pod warunkiem, że będą te finanse wspólne, tak? Będzie coś dobrego. Przyjdzie do Was jakaś niespodzianka, prezent, moi drodzy, finansowy, ale pod warunkiem, że będzie zgoda. W miłości, moi drodzy, w miłości dom, bezpieczeństwo, stabilizacja, dużo wsparcia, yy, moi kochani. I też wyjawienie jakiejś tajemnicy. Także tutaj jest stabilizacja, jest wsparcie od osób, które są waszymi członkami rodziny. To może być wasz rodzic, wasz partner, ktoś starszy, tak? Na pewno jest duże wsparcie, jest dużo miłości i wyjawienie jakiejś tajemnicy, moi kochani. Niespodzianki. Jakie niespodzianki dla Was? Idą zmiany. Niespodzianki mogą być dotyczące dzieci, dziecka, wnuków waszych. Uważajcie na dzieci i też, moi drodzy, tutaj pokazują się jakieś rozmowy i też mogą być jakieś problemy czy kłótnie. Trzeba wyjaśniać, tak? Bo jeśli będą jakieś zatargi, czy u Was w domu z dziećmi, czy w szkole, czy w przedszkolu, jakieś problemy tutaj mogą być. Też uważajcie na zdrowie młodszych osób koło Was, tak? Ale wydaje mi się, że tutaj jeśli będzie konflikt, ja obstawiam konflikt, trzeba będzie dużo wyjaśniać i rozmawiać. I zdrowie dla koziorożca. Co w zdrowiu? Tutaj szczególnie uważajcie na jelita, układ pokarmowy, bo to na pewno się tutaj pokazuje, ale też stawy, kości, w stopach, nogi szczególnie się pokazują dolegliwości. Także na swoje zdrowie uważajcie, na nogi i układ pokarmowy najbardziej w grudniu. Ja Wam życzę dużo spełnienia, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, kochani. I przechodzimy do wodnika. Zobaczmy, co u wodnika. Wodnik. Praca.
No, u wodnika może być w pracy ktoś fałszywy, yy, może być dużo stresów, jakieś sytuacje, które będą Was stresować. Yy, fałszywa osoba płci męskiej. Yy, także uważajcie, bo mogą być jakieś podstępy, yy, nieszczere rozmowy i dużo stresu, dużo zamieszania. Ogólnie jakieś problemy w pracy przez mężczyznę. Co w finansach? Co w finansach? W finansach właśnie też pokazują się straty koło mężczyzny, moi drodzy. Stresujący czas, wydatki, ale też te wydatki mogą być związane właśnie z domem, z rodziną. No, trzeba będzie poświęcić jakieś finanse w grudniu na dom i na rodzinę. Ale ogólnie na koniec wyjdziecie na prostą w finansach. Miłość, uczucia. Co dla wodnika? Miłość, uczucia. Tutaj, moi drodzy, kobieta, która była dla Was do tej pory dużym wsparciem, y, która była y, po prostu jakąś y, przyjaciółką, opoką dla Was, bratnią duszą, może być kłótnia, może być sprzeczka i też na to trzeba zwrócić uwagę. Zmiana w relacji. I teraz niespodzianki, kochani. Niespodzianki, moi kochani, tu są oczywiście mm, jakieś prezenty. Zmiany idą, które będą dobre, tak? Będziecie snuć jakieś plany, możliwe, że zostaniecie docenieni. Jakaś zmiana, która przynosi Wam dużo radości, dużo będziecie planować i cieszyć się, moi drodzy. Duże zmiany idą. I zdrowie zobaczmy, co w zdrowiu u wodnika. Pęcherz, nerki, układ moczowy, tutaj ogólnie plecy, kość ogonowa, no i kości, tak? Ogólnie. Na to trzeba zwrócić uwagę. Moi drodzy, wiadomo, że to jest czytanie ogólne. Ja Wam życzę dużo zdrowia, moi drodzy, i trzymajcie się ciepło, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia. I przechodzimy do ryb. Zobaczmy, co u ryb w pracy. Praca.
W pracy możecie rozmawiać, ale też i poróżnić się z osobą, która jest fałszywa, bo tu są, moi drodzy, takie długie rozmowy w pracy, ale też i sprzeczki, może ktoś właśnie jest nieszczery, robić jakieś podstępne intrygi. No i też to jest stresujący czas, mogą wyjść z tego jakieś problemy, także ostrożnie w pracy u ryb. Co w finansach, kochani? Co w finansach? Zmiany pokazują się, podróże dla niektórych. Tutaj mogą być jakieś wydatki, moi drodzy, z tym związane. Podróż do kobiety bądź z kobietą, może Was kobieta odwiedzić, rozmowy na ten temat i też planowanie właśnie finansów, być może na tą podróż, tak? Co w miłości, kochani? Co w miłości u ryb? W miłości dwóch mężczyzn, jeden odwrócony, drugi w kierunku gór, czyli tak, ja bym powiedziała, w miłości macie tutaj dwóch mężczyzn, mogą to być dwaj kandydaci, to może być ojciec i brat, albo mąż i syn, i stresujące z nimi jakieś rozmowy, tak? Jakieś problemy w uczuciach u ryb w tym miesiącu, być może za dużo spraw na głowie, przeciążenie obowiązkami i tutaj mogą pojawić się jakieś dylematy. No teraz jeszcze niespodzianki zobaczmy. Jakie niespodzianki dla ryb? No tutaj, kochani, niespodzianki wyszły nam troszeczkę nieciekawie. Musicie uważać na stresy przede wszystkim, bo mogą być jakieś stresy i nieporozumienia. Też dużo zamieszania. Tam też właśnie wychodziło u ryb, że nie będzie to tak łatwo właśnie, szczególnie w uczuciach. Z mężczyznami jakieś problemy i tutaj uważajcie na to, żeby nie było jakichś sprzeczek, nieporozumień, niepotrzebnych właśnie sytuacji stresujących. No tak wyszło, ale może chociaż tutaj będzie zdrowie dobre, moi drodzy. Co w zdrowiu?
Tutaj pokazuje się, moi drodzy, to jest taki wyjątek od reguły. W zasadzie nic takiego szczególnego nie pokazuje się. Troszeczkę układ moczowo-nerkowy może być jakimś tam drobnym zagrożeniem, ale też uważajcie na organy wewnętrzne, płciowe, czy to jajniki u kobiet, czy u mężczyzn. Także tutaj dolna część brzucha oraz nerki i pęcherz moczowy pokazuje się. Oczywiście to wiadomo, że jest to horoskop ogólny, ale zawsze może na przykład troszeczkę być tutaj w tym, moi drodzy, jakiegoś sensu, ponieważ czytanie ogólne, ale może zarezonować. Także przestroga. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, moi kochani, zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, wspaniałego grudnia. Przygotowujcie sobie te święta w spokoju i radości, bez stresu. Pozdrawiam bardzo serdecznie i do usłyszenia.